Ja wiem, jak wygląda.
Wyglądasz jak bóbr.
Longinus Kasparek, nie?
Może Jezus wyglądał jak Kasparek i dlatego go ukrzyżowali.
On wygląda jak skrzyżowanie bobra z kierowcą tira. Wielkie zęby i pustka w oczach.
Co on na siebie dzisiaj ubrał, to jest poezja. Naprawdę, co ty robisz, stary cosplay pękniętego hemoroida? Chodź, chodź, za sznurek. Wielkie brawa, Krzysiek Kasparek!
Ach, Łukasz Wolski. Dajcie mu jeszcze trochę miłości, zasłużył jak najbardziej. Łukasz Wolski, z tych ust płynie tyle gówna, że ruchanie cię w mordę liczy się jako anal, naprawdę. I dobrze, rozpierdol po pierwszym żarcie, tak będzie, spokojnie. I kochani, kochane, osoby kochanowskie. Ja wiem, jak wygląda. Ja po prostu chcę, żeby wróciły Austro-Węgry. Robert Makłowicz, jeżeli mnie słyszysz, powiedz słowo, pójdę za tobą. A skoro już mowa o ludziach, którzy wyglądają jak ciepłe kluchy, Mieszko Minkiewicz. Wziął mnie na saporty, przyjaciel, pracodawca. Przejechaliśmy razem całą Polskę, co czyni mnie człowiekiem z bardzo rozpoznawalnym szoferem. Mieszko jest z Białegostoku i nie jest Polakiem. Sam mówi o sobie, że jest Paliakiem. No i tak się wymieniamy tym, co nasze kultury mają najlepsze. On mi pokazał, czym są kartacze i baba ziemniaczana. Ja go przekonałem, że nie stanie się gejem, jak se umyje dupę.
I kłamałeś!
<laughs> To dlatego, że chciałem podwyżkę. I naprawdę, oj Mieszko, ty potrafisz narobić siary. Ja pamiętam, że byliśmy w Warszawie i tam szedł ulicą czarnoskóry facet, a Mieszko na niego palcem i mówi: Voldemort! Nie, mówię, chłopie, co ty, tak nie można. A on, ale to był czarny pan! Na szczęście facet nie zareagował. Może był głuchy. Łukasz Kowalski. W ogóle dobry segway, morda. Łukasz Kowalski, on pochodzi z miejscowości Cisie. Nie? I to jest naprawdę pojebane, że głuchy człowiek pochodzi z miejscowości, która zaczyna się na ci.
Ale Łukasz, jesteś moim idolem. Też zaczynałeś na supportach, potem się usamodzielniłeś i przejebałeś samodzielnie 20 tysięcy złotych. Ale to nie jest największe marnotrawstwo, jakie widziałem, bo było większe na YouTubie w Masz Minutę, jak Patryk Trela przepierdolił swoją minutę. Mamy takie powiedzenie w Comedy Labie, że oczy Machnickiego widzą, uszy Kowalskiego słyszą, a morda Wolskiego się niestety nie zamyka. W temacie braku zamków, klamek i w ogóle drzwi to Zbychu Grabowski. Byłby baron Harkonnen, gdyby na jakiejś planecie wydobywano karaoke. I ciebie, stary, nie chcę cisnąć, bo widzę, że się zajebiście starasz, ogarnąłeś trzeźwość, robotę, pracujesz nad sobą. Szczerze podziwiam. Gdyby wszyscy ludzie, co są w dupie, starali się tak jak Zbychu, to by dalej byli w dupie, ale jakie byśmy mieli śmieszne komentarze. Są z nami dwie Martyny. Jedna powiedziała, żeby jej nie seksualizować, ale spokojnie, to nie ta. Martyna Podwysocka. Kiedy zobaczył ją trener Kazimierz Górski, to powiedział, piłka jest okrągła i są takie dwie. Ale nie będę o tobie za dużo mówił, bo choćbym nie wiem, jak tutaj się starał i tak nie wymyślę niczego, czego nie krzyknęli ci już z rusztowania budowlańcy. Martyna Cytryna, mówiłaś, żeby cię nie seksualizować i masz rację. Gadaliśmy z chłopakami, to by było obrzydliwe. To jest... W ogóle to jest dziwne, że ktoś się przedstawia Martyna Cytryna. To co, jak będziesz miała syna, to będzie Polaczek, Buraczek? To jest... Ale zrozumiałem dopiero, jak poznałem rodzinę Martyny. Jej brat, Elon Melon. Jej matka, Ula Cebula. I jej stary Igor Pomidor. A jak już jesteśmy przy rzeczach, które tracą swoją świeżość, Alan Pakosz.
Kiedy w 2014 Putin dokonał aneksji Krymu, czoło Alana wzięło przykład i dokonało aneksji tego, co tu masz na górze. I ja nie chcę mówić, że łysina Alana jest duża, ale rozmawiałem z jednym deweloperem i powiedział, że małe osiedle się tam zmieści. Ja nie chcę mówić, że łysiejesz na czubku głowy, ale mapy Google oznaczają twój łeb jako rondo mogilskie. A propos rzeczy, które trzeba obejść dookoła, Filip Kiciuś Białoskórski. W chemii metale dzielą się na alkaliczne, przejściowe oraz metale ziem rzadkich. Ze względu na Kiciusia chemicy wyróżnili jeszcze czwartą grupę metali, złaknione uwagi wkurwiające p***y. Jest też z nami Filip Puzyr. Ja to się z Puzyra nie śmieję, bo on tak jak ja żyje z komedii i tak jak mnie Puzyra utrzymuje żona. Puzyr mi się kiedyś zwierzył, że chłop to powinien mieć dwie żony, bo trudno wyżyć z jednej pensji. Wielu ludzi myśli, że nazwisko Puzyr to nie jest takie bardzo śmieszne, ale spokojnie, to tylko Puzyry. Jest niski, ale niech was nie zmylą jego niepuzyrne rozmiary. Wyciąga łapę po hajs, bo jest puzyrny na pieniądze. A jak kiedyś zaatakował go niedźwiedź, to leżał na ziemi, nie oddychał i tak długo się nie ruszał, że niedźwiedź sobie odszedł. Tak, Filip upuzyrował własną śmierć. A propos śmierci, rzeczy, które niestety żyją, Patryk Trela. Patryk napisał magisterkę o stand-upie i dostał za nią 3. Mieszko napisał magisterkę o stand-upie i dostał za nią 5. Tyle się narzeka na polskie uczelnie, a coś tam jednak się znają. Michał Leja. W ogóle nieźle się złożyło, że tutaj obok siebie siedzą Mieszko i Leja, moich dwóch potencjalnych pracodawców. A ciekawostka, od września moja supportowa konkurencja, Tomek Machnicki, jedzie w solową trasę. Moja druga supportowa konkurencja, Łukasz Wolski, jedzie od września w solową trasę. Zrobił mi się kurwa rynek pracownika.
Ale spokojnie, chłopaki, nie bijcie się. Z obu z was ucieszę się tak samo. Co mogę powiedzieć? Biorę po 500 złotych od każdej drużyny i słucham państwa. I nasza gwiazda, jeśli przyjmiemy, że gwiazda to kula gazów dążąca do samozagłady. Tomasz Machnicki. Człowiek, według którego Kieślowski zrobił 3 identyczne filmy. I teraz, kochani, mam taką angażującą zabawę. Chodzi o to, że jak za każdym razem, jak powiem Tomek i wyciągnę mikrofon w waszą stronę, o tak, to musicie krzyknąć Machnicki. Z jakim to ma być entuzjazmem? Ano z takim, wyobraźcie sobie, że w krytycznym momencie możecie krzyknąć Barabasza. Tego oczekuję od was. Zróbmy sobie tego test. Ryj Morawiecki, a nohal semicki. Tomek! Tomek! Kto dźwiga mental hipochondrycki? Tomek! Tomek! Kto liże stopy częściej niż cycki? Tomek! Tomek! Kto na open micach zachowuje się to jak ta jebana laska przed sprawdzianem, która mówi, że o, nie przygotowałam się. Macie coś? Napisaliście? Nic kurwa nie mam, co ja zrobię? A potem wychodzi i ma kurwa 5 A4 żartów, z czego jedna kartka A4 to są same kurwa złote strzały. Tomek! Tomek! Albo kto wychodzi i mówi, że kurwa, ale mam nowy materiał, a potem jeden żart mu nie wejdzie, się jak pizda zestresuje i mówi to samo gówno o dzikach i tak pomyli się i powie, że tam nie było psa i mu potem callback do psa kurwa nie zadziała. Tomek! Tomek! I kto jeździ ze mną w trasę litości, chociaż mnie wkurwia, chociaż nie potrafię z nim czasami wytrzymać, to nie wyobrażam sobie lepszego człowieka, który jako jedyny potrafi zneutralizować Łukasza Wolskiego. I mam nadzieję, bo przejechałem z nim już całą Polskę, mam nadzieję, że zrobię to jeszcze nie jeden raz. Tomek! Tomek! I dziękuję bardzo.